Wielce czcigodni i drodzy bracia w kapłaństwie, z księdzem kanonikiem, proboszczem i dziekanem, wielebne siostry zakonne, drodzy siostry i bracia. Częstokroć spotykamy się dzisiaj z głoszoną szczególną koncepcją życia, polegającą na tym, żeby żyć tu i teraz, że liczy się tylko teraźniejszość i z niej trzeba czerpać cały smak życia, odrzucając przeszłość, pamięć historyczną, jakiekolwiek zobowiązania płynące z dziejów, z tradycji i odrzucając przyszłość, nie myśląc, co będzie, w myśl pewnego, pewnej filozofii po nas choćby i potop. Byle było teraz dobrze. W perspektywie, w konsekwencji, teraźniejszość pojmowana jako granica między przeszłością i przyszłością sama staje się jedną wielką próżnią, jedną wielką pustką, którą częstokroć zwolennicy takiej koncepcji życia i sensu życia pragną wypełnić alkoholem, narkotykami, seksem. No bo jaka jeszcze inna wartość miałaby teraźniejszość ożywiać, skoro ani przeszłości, ani przyszłości w ogóle nie ma. I na przekór właśnie takim koncepcjom życia słyszymy dzisiaj to, co mówi Pan Bóg do nas najpierw przez proroka Izajasza. Myśli moje nie są myślami waszymi, ani drogi moje nie są waszymi drogami.
Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad waszymi myślami. Bo człowiek według tej wizji Boga ma swoją określoną przeszłość. Ma także własną historię, nie zawsze najlepszą. Ma swoją także przyszłość, bardzo jasno określoną. Moment, kiedy stanie przed Bożym Sądem i będzie mu- musiał ze swojego życia złożyć rachunek. I stąd tak zawieszony między pamięcią o swoim życiu i nieuchronną przyszłością sądu, człowiek przeżywający swoją teraźniejszość pojmuje ją jako czas refleksji, nawrócenia i szukania u Boga miłosierdzia. I stąd wezwanie proroka Izajasza: szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć. Wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Niechaj bezbożny porzuci swą drogę i człowiek nieprawy niech porzuci swoje knowania. Niech się nawróci do Boga. Dużo bardziej głęboką, dużo bardziej pełną wizję, na czym polega sens życia, a przez to i sens czasu, ukazał nam święty Paweł w czytanym dzisiaj fragmencie listu do Filipian. Bo życie chrześcijanina według świętego Pawła polega na tym, że chrześcijanin wielbi Boga, żyje z Chrystusem i dla Chrystusa, a przez to owocnie pracuje dla drugiego człowieka. I sam święty Paweł daje siebie jako przykład. Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Jeśli bowiem żyć w ciele, to dla mnie owocna praca dla was.
I to życie z Chrystusem i dla Chrystusa, a przez to także dla dobra drugiego człowieka, to życie niekiedy spotyka się z pewnymi paradoksami i trudnościami. I o nich mówi dzisiaj Chrystus w Ewangelii według świętego Mateusza. Mówi o tym w przypowieści o pracownikach winnicy. Pracownicy ci spędzają w winnicy różną ilość godzin. Jedni zaledwie jedną godzinę, inni, inni cały dzień, a na końcu otrzymują tę samą nagrodę. Jednego denara. I gdzie tu sprawiedliwość? A Chrystus przez swoją przypowieść chce powiedzieć, że prawdą jest to, że jedni pracują, czyli także i żyją dłużej, inni krócej. Że jedni wyznawcy Chrystusa muszą się bardzo trudzić i poświęcać, żeby pozostać wiernymi, podczas gdy inni, jak się wydaje, mają życie dużo łatwiejsze. Jedni są prześladowani dla wiary, inni cieszą się radością wysławiania Boga bez jakichkolwiek skrępowań i trudności. Można by powiedzieć, gdzie tu sprawiedliwość? Ale przecież w momencie Chrztu Świętego każdy z nas, każda z nas umówił się, mówiąc językiem dzisiejszej przypowieści, umówił się z Chrystusem o jedno, o życie wieczne. A ponieważ chodzi o życie wieczne, to w porównaniu z nim cóż znaczy jeden czy drugi rok większego trudu i głębszych poświęceń? Przecież chodzi o całą wieczność, dla której warto żyć i poświęcać się, nawet ryzykując własnym życiem dla Chrystusa, po to, by Go i w życiu, i w śmierci, mówiąc językiem świętego Pawła, uwielbić, a dla innych się poświęcać. Dla wieczności warto poświęcić wszystko i nie stawiać Panu Bogu zarzutów, że nie jest sprawiedliwy. I w tej perspektywie rozumiemy, co znaczy każda godzina, każdy dzień naszego życia. Jest wielkim darem od Boga, za który trzeba nieustannie Panu Bogu dziękować. Kiedy zaczyna się kolejny dzień w naszym życiu, w modlitwie porannej i za każdy dzień kończącego się życia w wieczornej modlitwie Bogu Ojcu dziękować, a jednocześnie prosić Go, byśmy pozostali Mu wierni, bo nie ma większej łaski niż to, że jesteśmy wierni Bożej miłości. Taka postawa dostrzegania wagi każdej godziny i każdego dnia naszego życia. Taka postawa to postawa czuwania. I jakże głęboko z kolei o tym, co znaczy czuwać, mówił święty Jan Paweł Wielki, kiedy osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, był to jeszcze formalnie stan wojenny, przybył w ramach swojej drugiej pielgrzymki do ojczyzny na Jasną Górę. I tam podczas apelu jasnogórskiego mówił najpierw, co znaczy czuwać w życiu poszczególnego człowieka. Na czym polega czuwanie każdej i każdego z nas. I Ojciec Święty kładł tu przede wszystkim nacisk na życie zgodne z właściwie ukształtowanym sumieniem. Czuwam, to znaczy staram się być człowiekiem sumienia, że tego sumienia nie zagłuszam i nie zniekształcam. Nazywam po imieniu dobro i zło, a nie zamazuję.
Wypracowuję w sobie dobro, a ze zła staram się poprawiać, przezwyciężać je w sobie. To taka bardzo podstawowa sprawa, której nigdy nie można pomniejszać, zepchnąć na dalszy plan. Nie. Ona jest wszędzie i zawsze pierwszoplanowa. Jest zaś tym ważniejsza, im więcej okoliczności zdaje się sprzyjać temu, abyśmy tolerowali zło, abyśmy się łatwo z niego rozgrzeszali. Zwłaszcza jeśli postępują tak inni. Być człowiekiem prawego sumienia, czuwać nad sobą, ale czuwanie, postawa czuwania ma także wymiar głęboko społeczny i narodowy. Ojciec Święty mówił wtedy: czuwam, to znaczy także czuję się odpowiedzialny za to wielkie wspólne dziedzictwo, któremu na imię Polska. To imię nas wszystkich określa. To imię nas wszystkich zobowiązuje. To imię nas wszystkich kosztuje. Powiem tylko, że to, co kosztuje, właśnie stanowi wartość. Nie można zaś być prawdziwie wolnym bez rzetelnego i głębokiego stosunku do wartości. Nie pragnijmy takiej Polski, która by nas nic nie kosztowała. Natomiast czuwajmy przy wszystkim, co stanowi autentyczne dziedzictwo pokoleń, starając się wzbogacić to dziedzictwo. Naród zaś jest przede wszystkim bogaty ludźmi, bogaty człowiekiem, bogaty młodzieżą, bogaty każdym, kto czuwa w imię prawdy. Ona bowiem nadaje kształt miłości. Jakże jasno nakreślony przez Ojca Świętego obraz Polski. Ona nas określa, ona nas zobowiązuje, ona nas kosztuje. Ona stanowi dla nas wielką wartość.
I z tym wiąże się także bardzo określona koncepcja czasu i sensu naszych wysiłków. Najpierw odnoszących się do przeszłości. Papież mówił: czuwajmy przy wszystkim, co stanowi autentyczne dziedzictwo pokoleń. O przyszłości natomiast starajmy się wzbogacić to dziedzictwo. I z tego wynika teraźniejszość. Nasza, nasze aktualne bogactwo. Bo naród, mówił Ojciec Święty, jest bogaty człowiekiem. Jest bogaty każdym człowiekiem prawego sumienia. Naród jest bogaty każdym, kto czuwa w imię prawdy. Ona bowiem nadaje kształt miłości. Jakże wspaniałym urzeczywistnieniem takiej postawy jest, moi drodzy, patron waszej parafii, święty Stanisław, biskup i męczennik. Jego przeszłość to przeszłość chrześcijanina, który wie, że wywodzi się z narodu o krótkiej historii chrześcijaństwa, sięgającej zaledwie jeden wiek. Od roku dziewięćset sześćdziesiątego szóstego, kiedy władca Polan i jego najbliższe otoczenie w roku dziewięćset sześćdziesiątym szóstym przyjęło chrzest. Jego przyszłość jako pasterza Kościoła krakowskiego była także dla niego jednoznacznie określona. Troszczyć się o to, aby to dziedzictwo chrześcijaństwa w Polsce pogłębiać i rozwijać jako moralny fundament dla uzyskania przez Polskę należytego dla niej miejsca w ówczesnej Europie. I z tego wynikała także jego niełatwa teraźniejszość, w centrum której stanął człowiek. Człowiek, o którego się upominał. Człowiek skrzywdzony i niekiedy skazywany na okrutną śmierć przez ówczesnego władcę Bolesława Śmiałego, zwanego Szczodrym. Upominał się o skrzywdzonych.
O tym, o tych, których okrutnie też poniżano, zwłaszcza niewiasty. A jednocześnie był tym, który czuwał w imię prawdy. W imię prawdy wyrażonej w przykazaniach miłości Boga i bliźniego, określających właściwą postawę chrześcijanina. Czuwał, ponieważ doskonale wiedział, taka prawda, ta prawda jest kształtem jego miłości i do ojczyzny, i do współbraci, ale także do króla, którego wzywał do nawrócenia. I za tę postawę czuwania został skazany sam na okrutną śmierć. Ale stał się przez to znakiem jakiejś szczególnie głębokiej odnowy moralnej, sprzeciwu wobec zła, sprzeciwu tak radykalnego, jednoznacznego, że król musiał opuścić Polskę. A sam Stanisław stał się wzorem tego, co znaczy odnowa moralna Polski w imię Chrystusa. Rozważamy tę postawę świętego Stanisława, biskupa i męczennika. I raz jeszcze wsłuchujemy się w słowa jego następcy na tronie krakowskich biskupów, następcy po wiekach. Czuwam, to znaczy czuję się odpowiedzialny za to wielkie wspólne dziedzictwo, któremu na imię Polska. I stąd nasza prośba i jednocześnie nasza modlitwa zanoszona do Boga za tych, którzy na mocy demokratycznych wyborów wzięli na siebie odpowiedzialność za Polskę, tę, która jest teraz i tę, która przyjdzie.
Autentyczna miłość do Polski to miłość, która wymaga wysiłków, która kosztuje, za którą kryje się także konieczność niekiedy rezygnacji z własnych partykularnych interesów. Bo o Polskę przecież chodzi, żeby pozostała wierna swoim chrześcijańskim tradycjom, swojej chrześcijańskiej spuściźnie. Jest także konieczność, drodzy siostry i bracia, dzisiaj za sędziów Trybunału Konstytucyjnego, którzy dwudziestego drugiego października, dokładnie w rocznicę inauguracji pontyfikatu świętego Jana Pawła drugiego, będą wypowiadać się o konstytucyjności tak zwanej aborcji eugenicznej, aby w tym ważnym dla siebie, ale także dla naszej ojczyzny momencie byli ludźmi prawego sumienia i by na wzór świętego Stanisława umieli upomnieć się o człowieka, o godność człowieka od chwili jego poczęcia aż do momentu naturalnej śmierci. To także prośba, którą pragnę skierować do Was, najdrożsi, aby sprawy ojczyzny i sprawy Kościoła w naszej ojczyźnie, zwłaszcza tu w parafii świętego Stanisława Biskupa i Męczennika, aby te prośby były bardzo często do Boga zanoszone. Polska potrzebuje modlitwy, wielkiej modlitwy. Zawsze. Ale kto wie, czy w tych miesiącach i latach ta modlitwa nie jest jeszcze bardziej potrzebna niż w przeszłości. Mówimy tyle o czuwaniu, o wartości każdej godziny, o wartości każdego dnia, które daje nam Pan Bóg. Pragnę, moi drodzy, Wam i waszemu czcigodnemu księdzu proboszczowi kanonikowi złożyć wielkie wyrazy wdzięczności za waszą postawę czuwania objawiającą się w zatroskaniu o tę świątynię, a teraz, kiedy dzisiaj jesteśmy uczestnikami radości poświęcenia domu parafialnego, za to, że ten dom mógł i to jeszcze w tak krótkim czasie powstać. Nie byłoby tego dzieła, gdyby nie wasza wiara, gdyby nie wasza miłość do Boga, gdyby nie postawa zatroskania o dobro parafii, także w tym wymiarze materialnym. Zatroskanie, które jest innym kształtem czuwania. Bardzo wam za to, moi drodzy, drogi księże, kanoniku, proboszczu i wam, drodzy siostry i bracia, za to dziękuję. Prosząc jednocześnie, abyście w tej postawie czuwali zawsze i wszędzie, bo także do nas wszystkich, także do was odnosi się ten sam apel, ciągle aktualny, świętego Pawła, z czytanego dzisiaj fragmentu jego listu do Filipian. Tylko sprawujcie się w sposób godny Ewangelii Chrystusowej. Amen.